Hejka, witam wszystkich bardzo serdecznie z powrotem na moim kanale, ja jestem Masza, a dzisiaj ze mną jest wyjątkowy gość. <laughs> Dzisiaj ze mną jest my dick appointment, chłopak, z którym się spotykam. Nie jest to mój chłopak, czyli po prostu randkujemy, tak? I zaprosiłam go na odcinek, w którym będzie musiał mnie pomalować, także poznajcie na potrzeby dzisiejszego <clears throat> materiału Marka.
Cześć.
I chciałabym wam powiedzieć, że jeśli ktoś z was szczai się, kto to jest, to ja będę usuwać te komentarze, bo specjalnie sprawdzałam, będę usuwała komentarze. Jakby nie bez powodu ma na imię Marek dzisiaj. Także proszę nie pisać w komentarzach, ani nic, będę wszystko delete po prostu. Więc ustawiłam teraz kamerę tak, ale jeszcze chciałabym wam powiedzieć, co ja przygotowałam. W sumie wszystkie kosmetyki, którymi ja się maluję i też przygotowałam takie, wiecie, nieoczywiste, czyli na przykład to. Wątpię, żeby wiedział, do czego to służy. Przygotowałam jakieś kępki rzęs, żebym przyklejał, jakieś takie diamenciki. A i jeszcze dużo palet, takie też basicowe i z cieniami typowo takimi kolorowymi. Więc ja już sobie umyłam twarz i nałożyłam opaskę, żeby było mu łatwiej. I podpowiedziałam mu, że trzeba najpierw nałożyć krem. To by było na tyle z moich podpowiedzi.
Już? Mogę?
Zaczynaj tak.
Mam pokazywać pewnie, nie? Co będę nakładał? Poczekaj.
<laughs> To jest krem w ogóle z Skin 70 coś tam chyba? 70?
Holika, holika.
A, Holika, sorry. I on jest z SPF, sorry.
Ja nie za dużo tego nałożyłem.
SPF 50. Nie no, tak trzeba w sumie go dużo nakładać. On musisz go <laughs> Ja umyłaś ręce przed?
Tak.
Dobra.
Ale co i teraz na to mam nakładać? W sensie to jest takie białe?
Już się plułam.
To ma być takie białe?
No nie wiem.
Teraz, co to jest?
A skąd ty wiesz, że trzeba użyć?
A ja nie wiem, no wziąłem sobie.
Nie mówiłam mu tego.
Teraz takie coś.
Aha. Mhm.
Co to jest?
No nie wiem, co to jest, przyznaj.
Hydromleko. Napisane, no tak.
Ale poczekaj, a nie sądzisz, że trzeba jeszcze, żeby się...
Podmuchać? <laughs> No nie wiem.
<laughs> Żeby się może
Dobra, poczekaj na ten.
Mhm.
Tak się wchłonie chyba, nie?
Właśnie wcieramy gąbeczką krem.
Żeby się wchłonął.
No tak. Musisz mówić, co robisz dokładnie.
Wcieram gąbeczką krem, żeby się wchłonął. I teraz to co miało być. O kurde, to jak klej jest prawie. Dużo tego muszę nałożyć.
Wow.
Ale wiem, co to za lotka.
A wiecie, że on mi się kiedyś pochwalił? Nie pamiętam, chyba na drugim spotkaniu, po prostu on taki dumny z siebie. Ej, no to jest zalotka.
<laughs> No wiem.
<laughs>
To zaraz gąbeczką.
Dobrze, dobrze robiłeś.
Tak?
Mhm.
Czekaj, jeszcze gąbeczką postukamy.
A skąd wiesz, że trzeba stukać?
No nie wiem, bo kiedyś tak robiłaś, jak się malowałaś. Teraz muszę wybrać coś kolejnego. To nie, to słabe jakieś.
Ale co wziąłeś? Powiedz, co jest słabe.
No jest jakiś pył.
<laughs> To jest jakiś pył.
Taki, ale to na pewno nie teraz.
No pokaż, co bierzesz.
No zaraz sam muszę zobaczyć. Coś takiego, ale to też nie teraz. To się nakłada na pewno. To się nazywa fluid.
No, coś takiego.
O, na gąbeczkę. Trochę.
Myślisz na kubeczkę. Kurwa, ile tego?
O kurde, jak spływa. O, no i tu coś maluje wreszcie. A nie przezroczyste same. Już mi się podoba.
Na brwi myślisz, że to jest dobry pomysł?
Myślę, że tak. Muszę jeszcze trochę, bo mało wziąłem.
Wziąłeś kurwa 5. Dobra. Jak uważasz, jak uważasz.
No nie wiem, no.
5 pompek, kurwa.
A może? Poczekaj, bo to się jednak rozsmarowuje dobrze.
Mhm.
Czekaj, wiem, że trzeba szyję jeszcze, bo żeby odcięcia nie było.
Aha. Oho, o kurwa.
No.
Mądry. Skąd to wiesz?
No nie wiem, no. Tak z wiedzy ogólnej, kurwa. No nie, chyba trochę za dużo, nieważne. No jest luks.
Ja wyglądam jak British Girl z 2000.
Może. Pokaż, weź usta.
<laughs> Co ty robisz?
<laughs> Zmazuję z ust. Co się...
<laughs> Pokaż, czym zmazałeś z ust.
O. No takim jajkiem małym.
<laughs>
Zaczyna to nabierać jakiegoś koloru, <laughs> tak.
Tak?
Świecidełko.
Może zobacz jakieś pędzelki, wybierz sobie. Bo tutaj mamy cały koszyk.
No mam, wybrałem już. Już wybrałem.
<laughs> Wzięłam sitko, ale są
No dobra, ale już wybrałem. To mi się podoba, jest fajne.
Ale zobacz, pokaż, który najpierw wybrał, uważaj.
O kurde. No pokazałem pędzelek.
Powiedziałam, że się będzie sypało, ale jaki Aha, no dobra.
No pokazałem to też złote. No delikatnie.
Delikatnie. Nie uważasz, że najpierw brwi trzeba zrobić?
No właśnie robię. Kurwa. <laughs> To chyba nie bardzo.
I miałeś zrobić, żeby było ładnie.
No dobra. No dobra, niech ci będzie. Tak zrobię. Muszę zetrzeć, czekaj. O kurwa, to się nie ściera.
Naprawdę myślisz, że to jest kurwa dobry pomysł?
A jak to zetrzeć teraz? O, przepraszam.
Ała! Kurwa, podrapałeś mnie pazurem.
Przepraszam. O kurwa, jestem w tym cały złoty.
Dobra, starałam się zmyć jak najbardziej się dało, ale tego po prostu brokatu nie da się zmyć jakby płynem micelarnym. Musiałam wszystko zmywać od początku.
To to jest pewnie korektor. Będziemy nakładać korektor. Tu chyba nakładają zawsze, znaczy na pewno, bo to już mi powiedziałaś.
Mhm.
Teraz tu. O kurwa mać.
Ała!
Proszę.
Au!
Pokaż się, gdzie to się jeszcze nakłada.
Tu? A skąd wiesz?
Tak. No nie wiem, spróbuję sobie skojarzyć, jak ty się malowałaś.
Widziałeś? Aha.
A dobrze, tak?
Nie wiem, chyba tak.
O.
Czemu tu?
No żeby tam, no wiesz, dobrze będzie. Weź oko, zamknij do góry. O, ale petarda.
Nie zapomniałeś może o czymś?
Pokaż. No, no, ale teraz trochę fluidu.
Aha, jeszcze?
O kurczę.
Tak, fajna dupa?
Wyrwałbym, no. Ja wiem, co teraz chcę. A w ogóle to jest jakiś klej. I zastanawiam się, tu się rzęsy na przykład skleja?
Ja nie wiem.
O, puder, ale tak? Puder.
Można sobie może przeczytać, co jest napisane.
To jest sunlighter, aha. Czyli rozświetlacz. Okej, to jest do oczu. To jest napisane eyeshadow.
Tak, i to jest w ogóle paleta, która jest dostępna na Cocolicie i to jest paleta, która jest z Paese w kolaboracji z Cocolitą, także możecie ją zdobyć na Cocolicie. Macie link na dole do tej palety i do tych wszystkich produktów. And yeah, just saying. Fajne są, już próbowałam. Dałam mu wszystkie takie palety, które nie szkoda mi, żeby ten <laughs> zniszczył.
Kurde. Aha. A to są takie smakowe? Nie.
Smakowe? Czy są smakowe?
Ej, ale są takie smakowe chyba.
Nie, babe.
Są! Na pewno są takie, co można i czekoladę czuć.
Nie, babe.
Na przykład.
Ale to chyba dla dzieci, dla twojej siostry.
Nie! Nie!
<laughs> Że o zapachu, a nie o smaku.
Na 200% takie są. Ale... A, może. A to też pachnie?
Nie.
Róż. To jeszcze róż trzeba, pokaż.
Czekaj.
Na małe jajko.
Aha, no małe jajko tym, którym wycierałeś brwi, tak?
O, dużo!
Mm.
Muszę ci więcej dać, patrz, z małego jajka. Masz, o.
To jest małe jajko na duże jajko.
No bo to wiesz, to wszystko jest do czego innego, nie?
No tak, tak.
No. Ja wiem.
Mm.
Pokaż. Nie no. Tak, to już bym się zastanowił, czy zagadać, naprawdę.
Co to jest? Aha.
A, właśnie, bo nie pokazałem. To jest ta brązowa szminka. Masz trochę tu, trochę tu. Pokaż drugą. Musisz jeszcze trochę bardziej, bo ja nic nie widzę. O.
Au.
Poczekaj, bo tam masz chyba niżej, a tam wyżej. Poczekaj, weź. No musisz na mnie spojrzeć na wprost. No trochę cię krzywo zrobiłem, Holender.
I co, zrobiliśmy to, żebym była prosta, czy nie?
No muszę tak, muszę to rozplanować, poczekaj. Teraz damy, pewnie to jest pod poliki, czy na poliki też rozświetlacz.
Nie wiem, przeczytaj może.
Nie wiem, do czego służy pigment, ale będzie na poliki. Taki wybrałem pędzelek. Nie działa w ogóle.
Słuchajcie, rozładowała nam się kamera, więc podłączyliśmy znowu i będziemy robić dalej. Dobra, więc tak, skończyłeś na <clears throat> pigmencie nałożonego na policzki.
Muszę się zastanowić, jaki chcę ci kolor zrobić. Znaczy większość wygląda w sumie tak samo, podobnie.
Dobra, pokażę wam jeszcze raz, jakie są.
Dużo. Dobra, robimy z ciebie Barbie. Używam różowego takiego, a nazywa się Aruba.
Ała, boję się.
Weź pokaż, musisz się do mnie odwrócić. Petarda teraz. Pokaż, pokaż, no nie, jeszcze. Za mało wziąłem chyba. O, ale, oje, człowieku.
Kurwa! Nie strasz mnie tak.
No co, ale... Weźmiemy teraz jakiś taki duży, bo może on jakoś inaczej zadziała. O, ale mi się urodził pomysł. Ale weź nie ruszaj, bo muszę wziąć. Czekaj, jajko.
Wszystko jajkiem widzę.
No bo jajko jest dobre, serio, ono jest do wszystkiego.
Naprawiłem.
To jest kolor frost. O Jajka trzeba trochę użyć. O, ale jest petarda. Jest petarda, nie? O no i to jest to, czego potrzebowaliśmy, Masza.
Uj, spodobało się.
To jest takie różowe.
Spodobał mu się pigment z Kobo chyba to jest.
Zauważyłem, że te pędzelki nie mają większego znaczenia już.
Poślin najpierw ten pędzelek.
Poślinić?
Poślin, no. Normalnie. Normalnie włóż do ust pędzel. Tak robię zawsze.
Ale już mam to w brokacie, ty.
No to otrzep z brokatu i poślin. No po prostu.
Oh shit.
O nie, to na policzki dałeś?
A gdzie?
Nie no, jak uważasz, dobra, no co dalej?
Tamto to było rozświetlacz. Dobra, jajko, uratuję. To gdzie się to nakłada? Jak nie na policzki. <laughs> Dobra, nikt nie widział. Ale na oczach to już masz dużo. Damy to pod oczy.
A coś na właśnie na dolną powiekę nic nie dałeś. No pokazuj teraz, który, żeby wszyscy widzieli.
No też nie.
<laughs> Chodziło mi o pigment, ale dobra.
A. Jak dużo. Weź ten, pokaż, bo jajka będę musiał używać drugą dać. O kurde, felek. O kurde. O kurde. O kurde. O, weź zamknij oko szybko. Mówiłem zamknij oko, to mrugasz. Ale weź, bo zepsujesz, nie dotykaj tylko. Daję ci podmucham.
Wsadziłeś mi kurwa taki pędzel prosto w otwarte oko.
O nie, to było we Floidzie, nie! Teraz to, tylko do czego to jest właśnie? Do czego to służy? Może do ust?
Może.
To jest do ust! Ale nie, na usta będzie coś fajniejszego. Sunlighter. Taki. Dobra, biorę nie wiem ile.
No sporo.
Trochę. Dużo?
No.
Dobra. I trochę tu rozświetlimy, o, dlaczego by nie?
Mhm.
Teraz kreski. Do rysowania kresek.
Myślisz, że tym? Już wolę mu pomagać naprawdę, sorry, ale już... Nie lepiej tym na przykład?
Ale przecież to jest to samo.
Czarnym? Nie, bo tamten jest brązowy.
O Jezu Chryste!
Dobra, nie możesz tego zmywać, musisz to naprawić jakoś.
Zrobimy szlaczek.
Szlaczek?
Aha. Masz jakieś takie coś, co się świeci do ust?
No mam.
Nie, to nie jest ten vibe. Okej, pokaż.
A jaki mamy vibe, bo ja już nie wiem, szczerze mówiąc.
Piżama party, o!
O, piżama party, okej.
Możemy spróbować z tym, tak.
Tak? Ten?
Najpierw kontura.
Mhm.
O, ojej, ojej, ale się wyjechało. <laughs> Pokaż jajko.
Tak, jajko wszystko naprawi.
Ej, jakby brałbym. Teraz to jest taka już, wiesz, 10 na 10.
Czyli to już jest tak koniec, tak? Dobra, więc będzie teraz big review, bo będę musiała namalować rzęsy.
To co? Rzęsy jeszcze. Musisz rzęsy.
Szkoda, że w ogóle nie zrobiliśmy brwi.
A czym?
Oj, uważaj lepiej.
Oho. Nie, myślałem, że będzie gorzej, jak mam być szczery, nie? Serio, myślałem, że będzie gorzej.
Dobra. O kurwa. Właśnie skończyliśmy makijaż. Powiem wam, że ja bez kitu też myślałam, że będzie o wiele większa tragedia. Z tego, co czułam, co się dzieje na mojej twarzy, a naprawdę nic nie widziałam. Powiem wam, że to jest lepsze niż poszłam na makijaż do najgorzej ocenianego salonu w Warszawie i zapłaciłam 200 zł, tak było o wiele gorzej.
Serio?
Tutaj w ogóle macie link do tego filmu. Uważam, że jest to o wiele i tak lepiej zrobione. Ej, serio, ale w sensie podkład, ale nie, skóra jest dobrze, jakby Podkład mi dobrze jakoś dobrze to wygląda.
Oczy fajnie, nie? Tu? O, tu. Zakryłem, mówiłem, że zakryłem, no. G.
It's not bad, trochę mam nisko kości policzkowe. Wyglądam, jakbym miała brodę z daleka.
Ale i tak uważam, że to uratowało ten makijaż jajeczko.
To jak gąbeczka. Ja teraz wyglądam jak to jajko, kurwa.
Mój najlepszy przyjaciel w dzisiejszym odcinku.
Ja wyglądam jak to jajko. Więc dziękuję wam bardzo za uwagę, jak wytrwaliście. Wpadajcie na moje social media, czyli Instagram, Twitter i TikTok. Oceniajcie make-up i serio mi się wydaje. Porównajcie sobie do tego filmu, gdzie byłam u najgorzej ocenianej makijażystki w Warszawie. I wydaje mi się, że jest bez kitu zrobione lepiej, także mógłbyś za to brać 200 zł. <laughs> Jak ona. Dobra, kolejny raz się rozładowało. Dajcie znać, jak wam się podobało i pożegnaj się ładnie.
No papa, mi się podobało.
Tak?
Tak, jest okej, jest najgorzej i fajnie było, fajnie.
Mhm. Mhm. A co było najtrudniejsze twoim zdaniem?
Kreski, ja nie wiem, jak można takie cienkie kreski narysować.
No bo wybrałeś też kredkę, a nie eyeliner. Ale i tak poszło ci źle.
Nawet nie wiedziałem, co to jest.
Więc to by było na tyle i bye!
Bye.